Zrobiłem challenge UFO Easter Egg, zebrałem 6 złotych jaj i pokonałem Easter Bunny w Dead Rails. Jest jakiś niesamowity update i mam dużo tych bondów, więc sobie coś mogę tu kupić interesującego. Uuu, kup tego tyle, kup to. I jeszcze jeden bandaż i jestem gotowy na jakiś challenge ekstrawaganzowy. Będę musiał zebrać 6 złotych jaj. Game Pass, Game Passa, daj mi to, to, to. Jak to się będzie wyglądać? Ja pierdzielę, jak to wygląda. Dawaj wszystko. Dawaj wszystko. O, a to co to? Nigdy tego nie miałem. Ile to kosztuje? 30, dawaj. Ziomki, czy tu będzie ekstrawaganckie jajo? Jakieś złote. Bogate. Chyba nie. No chyba nie. I co zrobisz? Nic nie zrobisz. O nie! To jest scam. Ale ten hełm jest OP. Widzę dużo. Co jest? I muszę tak was pokonywać, molotowa nie mam. Ajajaj. Uuu. Okej. No to się wykluł zombiaczek. Co jest? No. I ten zombiaczek jest friendly, on jest po mojej stronie, tylko kim on... On chyba jest dead, ojej. A to co to za dźwięk? Uuu, golden egg. Jest, mam 1 na 6. Więc golden egg ma taki dźwięk. Super. Dźwięk rozpoznawczy do rozpoznania. Noc się zrobiła, ale mi to nie straszne. Bo mam hełm. Ze światłem. Okej. Ułożone. Nikola Tesla ułożony. Co? To jest ta noc. Lecz się, śmieciu. Uleczę cię. No głupota. Czemu? Czemu, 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 czemu? Szybko to rób. Aha. Uciekaj! Zanim kolejny wilk mnie dorwie. O to, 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 to. Dedaj, śmieciu. Uuu, ale muzyczka. Uuu, co jest? U ilu? Tylko dwóch? A gdzie cała reszta? A gdzie cała reszta? Chciałbym sobie Holy Water użyć.
Gdzie jest ta reszta? Czy to wszyscy? To chyba wszyscy. Dawaj! Ale że się zdedali. A to nie wszyscy? No to nieźle. Ale pani się rzuca ciałami. O mój Boże. Czy tu gdzieś będzie jajo? Tu będzie węgiel. O tak. O nie! O nie! Mam kolejny Holy Water chyba. Tak, mam kolejny. Ja pierdzielę. Oni się nadal spawnują? Przecież to jest żałosne. Nie ma was. Nie ma was. Nie, wilk. Wilk mnie zabije. Dawaj Holy Water. I na wszystkich. Giniecie. Po was. Nie ma was. Nie ma was. Nie ma, zniknęliście. U, kolejny. I krucyfiks za 50 do sprzedania. Dawaj, wybuchaj to. Dawaj. Jest. Idę tu. Zawsze tu było chyba. Tutaj mogę chyba też znaleźć jakiś. Chyba. Chyba. O nie. On chce się zabić. Dawaj tylko torcza. Będziesz tak szedł, ty też. O, siema. Nie. Samobójca do mnie idzie. O, jest. To serio tutaj było? Nie. O nie. Gdzie dynamit jest? Dynamit. No nie, samobójca. No nie, mój węgiel. Nie ma go tu. Zniknął. Co ja teraz zrobię? Jade tablet chyba podniosłem, więc się chyba nigdzie w ścianie nie zbagował. Daj to, to. Robimy tak i bierz to. Co my tutaj mamy? Jest Jade Sword. I sporo kasy. Dawaj wszystko. Pickaxe. I jak to działa? Mogę sobie to wykopać? Ta. To jest. Golden Nugget, niepotrzebne.
Ty się tu zmieścisz? Myślałem, że jesteś za gruby. O, o. No nieźle, od tyłu. Ty, o kurde, ty, bo dednę. Ty, co jest? A ten Holy Water, tu jest jeszcze. Serio, ilu was tu może być? Nie wiem. Dedajcie wszyscy. Uuu, żeście się zamienili w czarnuchów? No, no, no. I Snake Oil. Mam jeszcze jakiś... Od tyłu, tak? O nie. Kurczę, to inventory, moment. Ja szukam Holy Water, no. Ale chyba nie mam. Kolejny. Se jaja robisz. U, jest, mam złote jajo. 3 na 6. Kolejny bond. Okej. Czy tu gdzieś będzie kolejne jajo? Tak! 4 na 6. Co się dzieje? Uuu, molotowy. Daj to. Amunicję. To sympatycznie. Tutaj są jakieś bondy. O! Okej. Dawać. Tam co się tam dzieje? Nie wiem. Może kowboj utknął. Nie mam pojęcia. Oni są ślepi. Tamci nie są, ale oni nie widzą mnie. Ojejku. Ruszyli gromadką. Dawaj ich. Wszystkich. Stamtąd atakują. Dawaj go. To wszyscy? To nie wszyscy. Gdzieś tu Golden Egg słyszę. Jest! Mam kolejny Golden Egg 5 na 6. Okej. Mam 5 na 6. No to kowboj tu utknął. I cię tak pokonam. Uuu, jest kapitan Prescott. Ze swoim ciałem wartym z 405, nie, 150. Ja mówię 450, byłoby za fajnie. O nie! On wychodzi! Nie możesz. Jest jakieś jajo? Nie ma żadnego.
Tu też, może tutaj. Tam jest. Ktoś wysadził złote jajo. Jest! Mam zebrane 6 złotych jaj. Mam zrobiony ten challenge w takim razie. Nie. Nie gadaj. No nieźle. Dobra, Snake Oil! Dawaj! Uciekaj! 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 Dobra, jest. Uciekłem. Udało mi się. No co ty robisz? Malek. On ma być friendly, masz. Chcesz mi powiedzieć? Ta. No nieźle. Dawaj ten kod. Aha. Trafi się, by ten kod zbagował. O, kolejne. Co ty robisz w ogóle? Co ty robisz? Do kogo ty strzelasz? Garnij się. A poza tym to zdedałem, no. Wywaliło mnie z serwa, no. 3, 2, 3, 5, 3, tak? 3 i 3. Tak. Dawaj tą kasę. Dwa jaja. Ciekawe. Okej. U, to jest duże. Friendly oni są. To ciekawe. Tak to nic ciekawego. Znaczy, szkoda, że ich nie mogę jakoś wziąć. Będę tu sobie tak stać i to wszystko w sumie. To takie bezużyteczne to jest. Dobra, Jade Sword mogę sprzedać. Więc mogę mieć sobie to 250. Ale Strange Mask na pewno nie. Bo jest potrzebny do challenge'a jakiegoś. Związanego z UFO. Crazy. Dajmy to tu. A, to węgiel mam, okej. Okej, tutaj się będzie chyba robiło ciekawie. O właśnie, o to muszę wziąć. Tą dziwną maszynę, która została chyba w tym update'cie dodana. I jest tutaj jeszcze jakaś broń, która się chyba pokazuje po tym, jak ta Tesla se odejdzie. Stąd. Nie, no to jest ta noc, to jest żałosne.
Ja pierdzielę. O nie. We dwoje. To za scam. Ja pierdzielę. Kolejny. Nie robię tego. Może się uda zdobyć unicorna. Może się uda. Jeśli nie, to jestem w dupie. I to dosłownie. Więc tak, to jest rzecz, którą też potrzebuję. Dam se tu, o. A nie, bo dystansu nie widzę. Czy ktoś z nich ma unicorna? Nie. No nie, no czemu to takie ciężkie, no. 1% szans jest to, kurczę, malutko. Na pewno nikt nie ma? Na pewno. Mhm. Okej, daj mi te ciała. W sumie tutaj te dwa przyczep. Uuu, jest, idą. W końcu. Chodźcie. Chodźcie wszyscy. Chodźcie. I gincie wszyscy. Kurczę, bo sam jeszcze zginę. Ale ich wydedosowało. Ty, on jeszcze żył. No nieźle. Tylko czy to byli wszyscy? Nie, to nie byli wszyscy. No nieźle. Jak to ich łatwo można pokonać, bo mnie nie widzą. Dawaj tych śmieci. Dawaj. Dawaj, jeden po drugim. O tak. I kolejny. Ale kasa. Uuu, ale kasa. Uuu, ale kasa. A więc tak, tego też potrzebuję. Do tego challenge'u. Dziś jest złote jajko, co nie? Tak. 3 na 6 i tam będzie po drugiej stronie kolejne 4 na 6. I w tym jakimś forcie będą dwa. Tutaj ono jest tak. To dawaj mi te rzeczy. Molotowy, nie molotowy. Co to za noc znowu żałosna. Czy ja o nią prosiłem w ogóle? Takie pytanie też proste, logiczne. Ty, co jest? Jakim cudem on strzela, skoro zdedał? To jest nie tak. Ten ma unicorna? On ma unicorna, a wiecie jaki problem jest? Ja nie wziąłem sobie... Nie wziąłem tej Strange Machine. Ja pierdzielę, o kurde, mam problem. Nie mogę tego unicorna zabić.
Nie mogę tego unicorna zabić. Ojejku, no. Będę musiał się gdzieś cofać kilka kilometrów, żeby zrobić ten challenge. Nie mogę tego unicorna zabić chyba. Ucieknę, żeby przestali mnie gonić. No nie, no zdedam jeszcze. Ty, serio, zdedam. No bo przez przypadek mogę zabić też unicorna, to jest najgorsze. Come on. Jest! Tylko on nadal strzela, oszust. O mój Boże. Jest, widzę to. Widzę to, 40 km z buta zrobiłem. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Chcielibyście, ale nie ma, nie ma. Uciekam stąd. Pierdzielam. Idę z... Gdzie jest mój pociąg? Wziąłem ten jakiś syf. Jest pociąg, jest pociąg, jest pociąg! W końcu! Normalnie pół godziny mi zajęło tam wrócenie i tutaj znów przyjście. Dawaj, jest! Jestem tu. Wszystko mam, a więc tak. To niepotrzebne. Tak, mam tą maszynę. Unicorna. Uuu, no, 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 sporo was tu. Okej, co my tutaj mamy? Boże, Boże drogi. O nie. Pokonać go. Dawać. Nie wierzę w was. Ta wasza moc pokonywania wilków. Co jest w ogóle? Ty. Co jest nie tak? Czemu oni nie wchodzą wejściem? Chyba się zmieszczę, co? Ty, co jest? Jestem bezpieczny. A! Cia! O nie! Wszedł! I to nie jeden tu. Zero! Ty, bo zdedam! Ty, bo zdedam! O mój Boże! O mój Boże!
Ojejku. Ja pierdzielę, prawie zdedałem. Ja pierdzielę. Let's go, nie ma nocy. Jest molotowik. Więc muszę sobie ich zwabić w jedno miejsce, tak sporo, żeby mieć trochę węgla. Chodźcie, chodźcie słodziacy, chodźcie zieloni słodziacy. Chcecie się zmienić na bardziej zieleni, zielonych? To patrzcie, mieńcie się. Co tak mało tego ognia? Co jest? Dawaj ich. A w sumie bank też zrobię, ponieważ kasa jest potrzebna na Snake Oils. 6, 6. O tak, 10 Snake Oilsów. I tak, biorę wszystkie rzeczy potrzebne. Więc tak, ciebie wywalę, tak zrobię. Wezmę tak. Jejku, myślałem, że nie wiadomo co się stało z tym. To i to i to też, o dziwo. I to wezmę, żebym przez przypadek czegoś jakoś nie wywalił. Jaka to jest noc? Jeśli z piorunami, to się stąd nie ruszam. Muszę ich pokonywać. Ty, jest tu coś. No piramidę to... Niezła piramida. Tak. UFO przywołam. O mój Boże, to się dzieje. Tylko jest noc, więc muszę pokonać te ofiary losu tutaj. Tak, robi się dzień. A więc tak. Daję tutaj Lightning Rod. Strange Machine, chyba o to chodzi, że tutaj wszystko muszę dać. Strange Machine, Lightning Rod. Chyba jakkolwiek. To jest ciężkie. Vampire Blade i Unicorn. To jest to, co mam zrobić? Jest i Strange Mask. Tadam. Zacznę od dania sobie tego, bo to jest największe. Dajmy to tu. My teraz to tu. Trzymaj się. Dzięki. Trzymasz się. To. Vampire Blade. Unicorn. I Strange Mask. Co jest? Nie, to się to stało. O nie. Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, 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 czekaj. A więc tak, daję Strange Mask. Daję Unicorn. Jest! UFO easter egg! Zrobiłem to. To wszystko nie będzie, że UFO przyjeżdża i to zbiera? Jest jakiś dźwięk. O, jest! Co jest? Jest i UFO! Ej, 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 co się dzieje? Idę do cienia. Ty co? Ile jaj? Co? Co jest? To jest crazy. To jest crazy. Co się w ogóle stało? Otwieram wszystkie jaja. Bo chcę. Co jest? Ale to jest niesamowite. Naprawdę. Tylko się muszę bandażować, bo w słońcu ciągle jestem. Co jest? No chodź tu, wilku. Chodź, pokonaj mnie. Will hatch to something friendly. To się nie haczuje do niczego friendly. Hello. Zaczyna się action. Uuu, atakują! Przejedź ci gnoja. O tak. No i nagle się zatrzymał. Co mam teraz zrobić? Chodźcie tu, słodziacy. Czekaj, mogę go tak? Gdybym mógłbym go tak jakoś. O kurde! On strzela. No nie wierzę. Jest. Stamtąd sobie ktoś strzela, stamtąd. I stamtąd strzelają. O nie, dednę. Ojejku. Ja pierdzielę, bym zdedał jeszcze. Ktoś gdzieś jeszcze jest. W tym budynku. Dokładnie. W tym budynku. Przechodzę to. Ale mu muzyczka, o kurde. Tutaj nie wziąłem bombów. Okej. 707. No to nieźle. Crazy. Jejku, jak ja... Co? Co? Co to jest? Co ty gadasz? Co za królik? Czekaj, chodź bliżej do miniaturki. O. Okej, dobra. Dobra, ty przegram to. Przegram tą walkę.
No nie, chyba se jaja robisz. Z tym. Mam 4 minuty w dodatku. Okej. O kurde! No to masz. No tak, przecież oni się jeszcze tu będą spawnić. O mój Boże. Ile to ma HP? Dobra, może tak będzie lepiej. Dobra. Tutaj jeszcze daj mi Snake Oil. Tu mam jeszcze molotow. Czarny króliś. A nie, a co? A niedawno byłeś... A, dobra, dwa są. Niedawno byłeś jeszcze biały. Czekaj, bo ja zdedam od słońca. To jest mój wielki minus, dedanie od słońca. A nie mam dużo czasu, no. Dawaj ciągle headshoty. Dobra, pod mapę wpadło. Dawaj. Dawaj, bo to ma naprawdę dużo HP. A czasu mogę nie mieć za dużo. Dobra, okej. Ile to ma jeszcze HP? Nie wiem, noc jest, dobra. Noc jest, mi się to podoba, nie będę dedał słońca. Tylko jaka noc? Nie wiem. Kurczę, ile jeszcze HP, jak ja mało zadaję. Okej. Dawaj tego królika. Dawaj tego królika wielkanocnego. Dawaj. Co jest? Co za boss? Co za boss? Dawaj. Dawaj królika. O nie. No nie wierzę. Tak mało HP. Tak. Jest. Mam. Mam ciało królika. Co jest? Jakie ogromne. Nawet podnieść nie mogę, bo jest za ciężkie. Co jest? Niesamowite. Ale fajne miejsce do zespałnienia się. Koniec! Jeśli odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie subskrybować, dać łapeczki w górę. Widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!